Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu, z tej strony Łukasz, podróżowanie, podróżowanie przez V. Moi drodzy, dzisiaj specjalny odcinek, nadal jestem w Stambule, nadal jestem w Turcji i jak widzicie, coś się w tym moim wyglądzie zmieniło. Przyjechałem do Turcji na zaproszenie firmy Meditravel, która organizuje wyjazdy medyczne osób, które chcą coś poprawić w swoim wyglądzie i na przykład przeszczepić włosy. Jak widzieliście na poprzednich filmach, ta moja czupryna, że tak powiem, znikała z miesiąca na miesiąc, coraz mniej tych włosów miałem, dlatego też zdecydowałem się przylecieć do Turcji, bo Turcja słynie z tego, że tutaj robią te zabiegi szybko, sprawnie i tanio. Moi drodzy, to jest efekt końcowy. Ja już jestem po przeszczepie. Oczywiście to jest żart. To nie są moje prawdziwe włosy, to jest peruka, tylko po to, żeby przykuć waszą uwagę. Prawdą jest natomiast to, że jestem w Stambule i że przyleciałem sobie tutaj przeszczepić włosy. To nie będzie vlog podróżniczy, tutaj nie będzie dzisiaj ani kebaba, ani zwiedzania. To już zobaczyliście w poprzednich odcinkach. Dzisiejszy vlog będzie w całości poświęc- poświęcony właśnie przeszczepowi.
Dzień dobry, proszę zeskanować kartę.
Dobry. Herbatka. Poproszę. No i wylądowałem, jestem w Stambule, miałem bardzo przyjemny lot, króciutki. Ciekawe, bo dostałem bułeczkę, dostałem soczek i herbatkę, a na koniec, co było najprzyjemniejszym prezentem, dostałem wafelka i nie Prince Polo, tylko wafelka ze Skawy, z Wadowic, z takiej firmy, w której jak byłem dzieckiem kupowaliśmy wafelki takie trójkątne z żółtą etykietką. Nie wiem, czy ktoś z was kojarzy takie czekoladowe wafelki mm, trójkątne. One chyba nadal są w sprzedaży. Wiem, że to były przepyszne, moje ulubione. I no i one są produkowane w Wadowicach, tak samo jak te wafelki, które teraz rozdają na pokładach linii lotniczych LOT. Jestem na lotnisku, dostałem wczoraj informację od osoby, która się mną opiekuje tutaj z kliniki, że mam udać się do wyjścia numer czternaście i tam będzie czekała na mnie pani Monika. Pani Monika jest tłumaczką i kontaktem pomiędzy mną a kliniką. Ona będzie wszystko ogarniać, wszystko załatwiać. I pani Monika mi załatwi transport z tego lotniska do hotelu.
Yes, hello. You are Monica?
Lucas Gavlas.
Yes, to it's me.
Yes, sir. Okay, please wait here. Your driver is coming, sir. I will show you car, okay?
Okay, thank you. Dziwne ta pani Monika. Wydawało mi się, że będzie bardziej podobna do kobiety, a ten nie wygląda tak, no ale spoko. <laughs> No i mam elegancką limuzynę, która mnie wiezie do hotelu. Pogoda ładna, troszeczkę chłodno, ale świeci słońce, więc nie narzekam. Teşekkür. Thank you. No jestem. Jestem pod hotelem. Piękny hotel Uranus. Ulala. Ale ładnie. O Boże, pomimo tego, że ten lot był bardzo krótki, to jednak wstanie rano, dojazd na lotnisko trochę mnie wymęczyły, więc dzisiaj mam w planie relaks. Zaraz wam pokażę pokój, a najpierw sobie muszę chwilę poleżeć. O. Zrobię wam teraz szybki room tour po moim apartamencie. Zaczynam od łazienki. Wielgachną mam tutaj e, wielgachny prysznic. Umywaleczka. O, są kapcie. Bo wybieram się na dół do, e, do spa. Podwójne łóżeczko. Widok jakoś niespecjalnie ładny, bo na jakieś takie bloki. Ale ładne miejsce. Ósma rano. Dostałem telefon, że kierowca przyjechał i czeka na mnie. Niestety nie zjadłem śniadania, ponieważ będę miał znieczulenie, sedacja, czyli taki głupi Jasiu, i muszę być na czczo. Ale myślę, że tam mi coś dadzą do jedzenia później, po zabiegu.
Ale mam niewyprasowaną koszulę, pogniecioną. No nie mam żelazka niestety. Wygodne spodnie, rozpinana koszula, dostałem wytyczne, co mam ze sobą zabrać i zabrałem. Lukas? Yes, yes, hello. No, to się Pada deszcz. O, jaka brzydka pogoda dzisiaj. Dobrze, że cały dzień będę w klinice. Dzień dobry, dzień dobry.
To ja wezmę ten dokument chorobowy.
Dobra.
Tamam. I chodźmy, usiądziemy tutaj.
Dobra.
Sobie tutaj przy tym stoliczku sobie usiądziemy. Dobrze, tutaj tylko M jako płeć.
Czy jestem cukrzykiem? Nie. Zaburzenia genetyczne nie ma.
To o cukrzycy też tam chyba było pytanie.
Skłonności do krwawień. Czy przyjmujesz leki? Nie przyjmuję.
Dzisiejsza data i podpis na dole. Dobra.
Wypełniłem masę dokumentów potrzebnych przed zabiegiem. Zgody na sedację, zgody na pobranie tego wszystkiego, co będą mi pobierać, i zaszczepienie tego później, zgoda na RODO i tak dalej, więc trochę podpisów było. A teraz czekam, aż będę zaproszony do sali. Bardzo miła obsługa, wszystkie panie są uśmiechnięte, zadowolone, łącznie z panią Moniką, która jest tłumaczką i ona tutaj jest łącznikiem dla polskich klientów. Okej, dzięki.
No dobrze. No i teraz tak. Niech pan leciutko pochyli do przodu.
Biraz daha indir hala.
Emin misin?
Eminim.
Czy jeszcze on będzie ktoś mi tłumaczył wszystko, co się dzieje i tak dalej? W sensie, czy wystarczająco jest włosów, żeby przeszczepić, czy będą z brody brać i tak dalej?
Oni mówią tak, no nie jesteśmy w stanie powiedzieć, bo to jest trochę tak, wie pan, jak robienie na drutach.
Mhm.
Pobiorą ile się da pobrać.
Senin fotoğraflar bitti mi?
Mhm.
Oni na zawsze w tej klinice po-, starają się pobrać tak do pięciu tysięcy.
Mhm.
W takim przypadku, kiedy jest potrzebne to pięć tysięcy, a to na pewno jest potrzebne pięć tysięcy.
Şey, Cuma Bey'in odasında da.
Czy pięć tysięcy wystarczy na całość? Trudno mi jest powiedzieć.
Mhm.
I oni tego teraz też nie wiedzą.
Okej.
To po prostu wyjdzie w trakcie, jak gdyby.
Dobra.
Thank you. Good, good. Pan mi właśnie tutaj narysował linię, jak będą mi przeszczepiać i tu z przodu napchają dużo, tu na środek dadzą troszeczkę mniej, a najwięcej poprosiłem ich, żeby dali mi z tyłu, tak jak tam z tyłu po prostu, tam gdzie się robi mi ta moja łysinka. No i powiedzieli, że wystarczy podobno włosów, możliwe, że wezmą też część włosów z brody. Hello.
Hello. Welcome.
Here?
Yes, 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 yes. Please make yourself comfortable.
Mhm.
Ama seyrektir. Yani çok incedir beslemediği için.
Tutaj w tym miejscu bardzo rzadkie są włosy.
No.
Bunların üzerinde ekim yapacağız. Olan saçla beraber çok güçlenir.
Czyli, czyli te nowe będą przeszczepiane pomiędzy tymi, co, co pana są.
To jest gdzieś na górze. Mhm. A, okej, no, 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 widzę.
Bebeksi saçlar var mesela, örnek veriyorum.
Tutaj dużo jest takich malutkich, cieniutkich włosów.
Buralarda var, bebeksi saçlar var. Bu
Mhm. To dobrze, źle? Nie wiem, jak tam, jak, jak, jak ogólnie kondycja.
Nie, no dobrze, no dobrze, one tam są, tylko cienkie,
Mhm.
İstersen bu ortaya getirir hocam, daha güzel görünüyor.
niewidoczne.
Wow. Tak wyglądają moje włosy.
Ondan sonra bunlarla beraber güçlenir hocam.
On mówi, że wszystkie te, które nie mają w sobie tego życia, one na pewno po przeszczepie też trochę będą wzmocnione.
Peki bu hastaya kök hücre uygulayacak mıyız? Bence bu hastanın o
Olması gerekiyor.
Dobra, lecimy.
Güzelsin, güzelsin.
Ona diyemez de o.
Moi drodzy, zostały mi już obcięte włosy i idę na zabieg. Nie będę tego kręcił, ponieważ tam muszą być sterylne warunki, więc nie wchodzę z kamerą. E, poza tym będę uśpiony. Znaczy, no będę znieczulony i <laughs> no niestety nie będę mógł wam tego pokazać. A tylko wam pokażę, jak wygląda fotel. O, tutaj mnie posadzi. Hello. Hello. Hi, hello. I'm good, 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 good.
Proszę się położyć na plecy.
Let's start.
Tak, bo na plecach, bo teraz yy, krew, krew pobiorą.
Dobra. Dobra. Moi drodzy, jestem już po zabiegu. Jestem już noc po zabiegu, bo wczoraj wieczorem przyjechałem, wczoraj mnie przywieźli o dwudziestej pierwszej bodajże. Bardzo długo to trwało, siedem i pół godziny wsadzali mi te drafty. Było to, no, bolesne. Cała skóra głowy była obolała. E, I gdzie nie chwycił, gdzie nie dotknął, to było już podrażnione, więc ogólnie ten zabieg można byłoby porównać też z robieniem tatuażu. Taki lekki ból, ale nie jakiś taki mm, przeszywający. Jadę teraz e, za chwileczkę na zdjęcie opatrunku, przemyją mi tą głowę, dostanę kosmetyki, szampony. To dziękuję.
No dobra. Ja też dziękuję, ale to jeszcze my, to ja muszę kierowcę znaleźć.
<laughs> Dzięki wielkie. Dobra.
Niech pan siedzi jeszcze chwilę.
Okej. No i tak wygląda po zmianie opatrunku. Zostały mi wytłumaczone dokładnie zasady mycia, jak będę przez najbliższe dni musiał dbać o te moje włosy. Bo cały proces Zakończy się mniej więcej za pięć sześć miesięcy. Dopiero za pięć sześć miesięcy będę wyglądał jak George Clooney. Póki co wyglądam jak tenisista z Wimbledonu, ale <laughs> jestem zadowolony. Jak widzicie, jestem uśmiechnięty i to jest najważniejsze, że się po prostu dobrze czuję. Jestem wdzięczny klinice Promed, która się mną zaopiekowała i wszystkim tym osobom, które wczoraj i dzisiaj koło mnie się kręciły. Otrzymałem dużo tutaj wsparcia. Wszyscy uśmiechnięci, bardzo mili, gościnni jak to Turcy. Pani Monika tutaj tłumaczyła wszystko i tłumaczyła mi też, jak powinienem dbać o te włosy w przyszłości. Mam też z nią kontakt przez WhatsAppa, gdybym miał jakieś pytania i wątpliwości. Więc gdybyście się, że tak powiem, zastanawiali i chcieli zrobić sobie jakiś transplant włosów, to możecie się skontaktować z Meditravel, a oni wam zorganizują całą tą wycieczkę, hotele, przeloty, zabiegi i całą tą opieką otoczą. Ja jestem zadowolony i polecam. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i do zobaczenia już w sobotę w następnym vlogu. Tym razem to będzie normalnie vlog z podróży i zapraszam was na kawkę do Wiednia. To będzie najdroższa kawa, jaką w życiu widziałem, piłem, bo poszedłem do kawiarni, która serwuje najdroższą kawę w Wiedniu. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak smakuje i w czym została podana najdroższa kawa w Wiedniu, to zapraszam was na odcinek w sobotę o dziewiętnastej. Bye!